Jednoaktówka. Występują Francuz, Polak, butelka aguardente de Cana i pamiętnik z okresu dojrzałości. Strona sto dwadzieścia jeden. Furgonetka z francuską rejestracją zajechała pod nasz akademik. Wysiadł z niej przystojny blondyn o ujmującym uśmiechu Hugh Granta. Anioł, wypisz, wymaluj. Po otwarciu bocznych drzwi moim oczom ukazała się reszta załogi. Dziewczyna i drugi, nie mniej sympatyczny chłopak. Konwój humanitarny składający się z kilkunastu dostawczych Peugeotów i Citroenów dotarł tym samym do Krakowa. Był ostatni rok P R L-u. Fajnie było spędzić trzy pełne dni z żywymi Francuzami. Oprócz lekarstw i słodyczy dla dziecięcych szpitali przywozili ze sobą dobry humor, zapach skrętów marki Drum, powiew transeuropejskiej podróży, paryski chic w wyluzowanej młodzieńczej odmianie. Krótki wspólny czas okazał się ze wszech miar intensywny i wystarczył do zadzierżnięcia niezwykłej przyjaźni z aniołem. Jej niezwykłość polega na częstotliwości spotkań face to face w przeciągu ponad trzydziestu lat znajomości. Można je policzyć de facto na palcach jednej dłoni, a ta więź trwa nieustannie, jak strumienie pod lodem, jak słońce za mgłą, by przywołać słowa piosenki Martyny Jakubowicz. Jeden palec to Kraków w połączeniu z jazdą tąże furgonetką do Warszawy. Wtedy, za pierwszym razem. Drugi palec to spotkania paryskie. Waletowanie w małym mieszkanku anioła w pobliżu École Militaire i pól marsowych. Mój wieczór kawalerski zorganizowany przez niego tamże. Do tego można dorzucić jeszcze wypad na narty do Trzech Dolin, moje pierwsze w życiu szusowanie w Alpach. Połączone z wizytą w rodzinnym domu anioła niedaleko Grenoble i spotkanie z jego najbliższą rodziną. Ta spontaniczna eskapada kultowym Peugeotem dwieście pięć uratowała mnie przed wielkomiejską klaustrofobią. Byłaby najzwyczajniej w świecie nieosiągalna w pojedynkę własnymi siłami, zważywszy na mój ówczesny portfel. Portefeuille, en français, portefeuille. Kontakt z naturą i to w tak majestatycznym zimowym wydaniu, ciepłe przyjęcie przez rodziców i rodzeństwo anioła zadziałały na mnie jak najlepsza medycyna. Bezcenne wspomnienie i wdzięczność, wdzięczność, wdzięczność.
Trzeci palec trafia na mapie w miejsce, przez które przepływa Dniepr. Spotkaliśmy się tam znowu po wielu latach przy okazji meczów piłkarskich rozgrywanych w Kijowie przez reprezentację Francji w ramach Euro dwa tysiące dwanaście. Anioł dograł bilety. Ja zorganizowałem lokum u, u ukraińskiego przyjaciela. Każdy pretekst dobry, jak się okazało. Czwarty palec jednej i tej samej dłoni, czyli tak naprawdę raptem czwarte nasze spotkanie, to przyjazd anioła do naszego niebomamtu nad oceanem. Napijemy się wspólnie i pioki aguardente de cana, którą od niego dostałem w Kijowie i którą trzymam specjalnie na to spotkanie. Nastąpi po dziesięciu latach, następuje dzisiaj. Aguardente de Brasil nie jest przypadkowa. Anioł od ponad dwudziestu lat mieszka w tym pięknym kraju, z którego swoją drogą, z którym swoją drogą i niezależnie od znajomości z nim mam specjalne konszachty. Merci mon ange. Dziękuję, mój aniele.
Aïe, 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 j'ai tout compris.
Tu as tout compris. <laughs> Ah, comment c'est possible?
Alors, un, un petit mot. La- L'amitié avec euh, Robert, euh, elle existe depuis plus de trente ans, trente-trois ans.
Oui. Ouais.
On s'est vu en quatre temps différents, en Pologne, à Paris. Après, il s'est passé vingt ans, on s'est vu en Ukraine, et encore dix ans, on se voit au Portugal.
Mm.
Et pour moi, c'est un très bel exemple d'amitié, parce que pour moi, l'amitié, c'est l'emprise. Le temps n'a pas d'emprise sur l'amitié. Le temps passe, mais l'amitié demeure quand on se revoit. Ça, on n'a pas l'impression qu'autant de temps est passé. On a plein de choses à se raconter pour s'actualiser, savoir ce qu'on est devenu.
Mm.
Mais l'amitié demeure, il y a des sentiments très profonds, il y a du vécu, il y a des choses très fortes. Et c'est un des plus bels exemples d'amitié que j'ai, et je dirais même peut-être que c'est le plus bel exemple d'amitié que j'ai. Voilà.
Yvan, merci beaucoup.
<laughs>
Récipro- réciproquement. Merci, merci.
Et maintenant, on va se voir un peu plus souvent, parce que Lisbonne, c'est sur le chemin entre le Brésil et la France. Donc, je vais faire escale régulièrement au Portugal, et vous allez venir au Brésil.
Oui, oui. Vive l'amitié, vive l'amitié.
Et vive l'amitié. L'amitié est ce qu'il y a de plus important dans la vie avec d'autres choses. Il ne faut jamais l'oublier.
Oui, c'est ça. Je suis tout à fait d'accord. Merci Kasia de nous enregistrer. Dziękuję.
Je vous en prie.
Dziękuję.
Beaucoup.